Widzisz, tak się wchodzi.
To idzie.
Wiem gdzie. Wiem gdzie byłem.
Wiem gdzie byłem, widziałem. Jowimy.
Dobra.
Nie.
Ja mam się kameruje? A, ale gnój na dwa razy.
Kur... O, jest wejście.
Bliżej nieznanej. Choć ładny ma kolor.
<laughs> Kurwa!
No ale...
Ten idzie taranem.
Nalało się.
Jo, jest wejście.
Jo, no ty.
Znaleźliśmy. Mamy nadzieję, że tu będzie coś ciekawszego. No i już widzimy, że tak.
To się kameruje?
Ja.
Kameruje? Na YouTubach wyjdzie?
No. Idzie. Idzie. Dziękuję. Proszę bardzo. Nie, nie ma w tym żadnego problemu. No i jest coś, co nas interesuje.
A ja. Tak to.
Tak też.
A ja.
Się kameruje się.
Się kameruje?
Tak. O, dawaj, dawaj recenzję tej ładowarki.
Yy, ładna, bo zielona. Yy, skręcana tylna oś.
O, o. <laughs>
No joystick.
No, joystick.
Joystick bardzo ładny. Yy, proszę bardzo.
Piękny.
O, tu taki cycek jest fajny. Czekaj, o, tu cycek, o taki. Tu masz takie przyciski, tak, jeden przycisk, drugi przycisk.
Mów głośniej.
Yy, bardzo ładny chwytak do bel sionki lub yy, pasz suchych. Zegar. Wskaźnik paliwa. Wskaźnik temperatury, wskaźnik obrotów, takie cycki, ale nie wiem od czego, bo to ja, ja takim nie jeżdżę. O, tu bardzo dwa pedały, jeden duży, drugi mały. O, taki tu, jeden, o, wciskasz sobie, to jadę sobie do przodu, a sobie wciskam do tyłu.
To jest na jedną nogę, geniuszu.
A tak, patrz.
O, no widzisz, lepiej.
A, I tu masz takie też takie cycki, tylko nie wiem od czego.
Lepiej.
O, tu żółw zając, to jak u mnie w renówce.
Prędkość, prędkość.
U mnie w renówce tak jest.
O, sto pięć kawałków są.
sto pięć tysięcy stać mnie, akurat mamy w kieszeni chyba.
<laughs> Coś jeszcze o tym powiesz?
No, sto tysięcy to...
Opony więcej nie wytrzymają. <laughs>
Ale laszki na ten kres.
Witamy potem bardzo, ale.
Daszek, żeby ci na łeb nie leciało.
Wow.
Kulkę ma, przyczepkę można zapiąć. Otwórz to. Tu się odpina. Zobaczymy, co tu jest. Nic nie ma. Lipa. O, ukradli już.
Gdzieś tam nie byliśmy.
Ja tak byki ukradł.
Gdzieś tam nie byliśmy.
Japońska jakość. Kubota pracuje u mnie już półtora roku i spisuje się naprawdę na wysokim poziomie. Co mnie przekonuje, oszczędność tego ciągnika w paliwie, jak wspomniałem, szybki jest na polu, nie ma z nim problemów, żadnych napraw.
Co o tym sądzisz, Sudejku?
Radyjko fajne. Ja już bym mógł jeździć. Ty, może się włączy. Gdzie tu jest włącznik? Na kółku. Nie działało. Elektrykę mi odcięli. Pa, zobaczymy, czy spadnie.
Dobra.
Nic tego, mówiłem, że na elektrozaworach są wszystkie. Ale fajne, fajne. O, tutaj...
Pokaż swój ryj.
<laughs>
Przestaw się.
Jest tam Adrian. Oni mnie dobrze znają.
Trzy.
Ci, co oglądają, to mnie znają.
Idę do John Deere'a.
Dobra. Zaraz idziemy do nich. Do tamtego byczka.
Dobra, zrobiłem. Ostrości nie ma.
Wsiadamy. Dej no recenzję, chłopak.
Ja osobiście nie wysiadam z tego ciągnika. Sprzęgiełko, proszę bardzo, rewersik, tył, przód.
Co mam ci przytrzymać? Samo się zamyka. No i co tam, Andrzeju, powiesz?
Ładowarka jak ładowarka, no szału nie robi. By nie urywa.
Do peniorewa, ta. Cierpliwości.
Mała jest, mała jest. Znaczy no, dla mnie, dla mnie chyba bardziej korzystna niż ta J C B na pewno, no bo...
Tylna szyba uchylna. Bo jest mała.
Ale pa jaki ma fajną zajebistą wysokość, z tym to by ułożył stertę, nie?
No.
No, gitara by była.
Nadmuchy.
No, widziałem.
Andrzej, dali nam kluczyki. Co ty o tym sądzisz?
Yy.
Ja jestem za. <laughs>
O patrz, tu jest rewers normalnie.
Awaryjne działają?
Działają.
Nie chuja.
Działają.
O, działają. Huh. Awaryjne działają.
A prosta maszyna. Przyszły coraz bardziej przekonany do Kubot, bo podobają mi się.
Dokładnie. No fajne są.
Fajne, fajne.
Chińczyki, kurde, ale fajne.
Ale wiesz, że to jest na silnikach Fendta?
Nie, na Kuboty.
Fendta.
Na Kuboty jest.
M-ki są na silnikach Fendta.
Ja ci mówię. Ja słuchałem tak jak y, pan mówił wcześniej, tutaj tłumaczył, to silniki Kuboty są w, tylko w ciągnikach Kuboty albo w ładowarkach nieraz wypoży- dają do ładowarek. W innym ciągniku nie masz takiego ciąg- silnika.
Yy, rewers. To jest głupie, bo patrz. No, biegi ładno, domyślam się, na pewno jest sprzęgłowo, bo są biegi mechaniczne. No, czyli nie ma innej opcji, żeby weszły bez sprzęgła.
No. Rewers też pewnie będzie. Nie, może być bezsprzęgłowy.
A rewers, rewers jest bezsprzęgłowy, bo jest elektro, elektrohydrauliczny. Mój wuj ma Kubotę i ma rewers mechaniczny, bo jeszcze ma tą starą, nie? I ma rewers mechaniczny, ma wszystko sprzęgłem, nie?
No, no, no. Łapę.
A, a on ma już elektro, patrz, bo on ma elektro na pewno.
No dobra.
Dobra.
To się zmień. Szkoda, że siodełka nie ma.
Czekaj, jeszcze powajechuję se, o patrz.
Bym se, bym se usiadł.
Jedynka.
Tylko? Easy. Ja nie. Znaczy jakbym się połączył z telefonem, to pewnie bym widział. Może już się nagrywa. Się kameruje.
A, wuja.
Jak spodobało ci się to? <laughs>
No, w miarę, no. Leasing. No,
No tak.
na pewno nie New Hollanda.
Nie, nie Holanda. Ja bym mógł mieć o, albo Kubota, albo John Deere'a.
Your lips, it tasted like those cigarettes. Staring at the moon, we'd go to bed. In my arms, you're safe and sound, without a threat. And I can't wait to see what happens next. How far can we get if we sail a little bit high, a little bit low? How far can we get if we sail a little bit high, a little bit low? We're still a A bit young, but I'm all in. We're still a little bit dumb, but I'm all in. We're still a little bit young, but I'm all in. We're still a little bit dumb, but I'm all in. If we sail a little bit high, a little bit low, a little bit high, a little bit low, a little bit high, a little bit low, a little bit high, a little bit low. And I don't know any road that lead us back home. And I don't know any road that lead us back home. How far can we get if we say?